Wieluń był miastem, gdzie było bardzo dużo Żydów. No Żydzi panicznie bali się wojny, bali się Hitlera. No i mama się pyta takiej Żydówki, co się dzieje. No proszę pani, myśmy nie wiedzieli, jesteśmy tutaj nad granicą, co z nami będzie, więc wysłaliśmy depeszę do Cadyka, do Góry Kalwarii, co mamy robić, czym mamy uciekać z Wielunia, czym mamy zostać, no bo to jest miasto nadgraniczne. Granicą wtedy była Prosna. Cadyk nam odpowiedział, zostańcie, wojny nie będzie.
Druga wojna światowa rozpoczęła się w sobotę 26 sierpnia o godzinie 4:40 rano na granicy polskiej na Przełęczy Jabłonkowskiej. Był to pierwszy termin operacji Fall Weiss, ataku Niemców na Polskę. Na wieść o podpisaniu układu polsko-brytyjskiego Adolf Hitler wstrzymał działania, ale jego rozkaz nie dotarł do wszystkich jednostek. Bojówka niemiecka, zgodnie z pierwotnym planem, przekroczyła w nocy granicę i zajęła stację kolejową w Mostach. Mieli ją utrzymać wraz z pobliskim tunelem kolejowym aż do czasu nadejścia jednostek Wehrmachtu. Zaalarmowani przez miejscową telefonistkę polscy żołnierze, którzy mieli swoje stanowiska ogniowe na dachu tunelu, ostrzelali dywersantów z broni maszynowej, gdy ci wyszli ze stacji, aby zająć tunel. Niemcy musieli ratować się ucieczką.
W ciągu dnia niemieccy parlamentariusze składają na ręce dowodzącego tym odcinkiem generała Kustronia z Armii Kraków przeprosiny za incydent spowodowany przez, jak to określili, niepoczytalnego osobnika. Paradoksalnie napad ten przyczynił się jednak do zniszczenia tunelu 6 dni później, gdy nauczeni doświadczeniem Polacy, zorientowawszy się, że 1 września rano niemieccy żołnierze podchodzą pod tunel, bez rozkazu natychmiast wysadzili go w powietrze. Zablokowało to ruch kolejowy w tym rejonie na 2 lata.
Powołany zostałem w 1938 roku. Na komisji, kiedy już powstawałem, nie? To poprosiłem, że do kawalerii, bo mój wujek służył w kawalerii, także kocham konie i kwiaty i kobiety, no niestety.
Przed II wojną światową Polska ze swoimi 35 milionami mieszkańców stanowiła średniej wielkości państwo europejskie. Jednak przez cały czas narażona była na konflikty z byłymi państwami zaborczymi, które nie porzucały myśli o przejęciu utraconych terenów.
W kwietniu 1922 roku Niemcy i Związek Radziecki we włoskim Rapallo podpisują traktat o wzajemnej współpracy. Jego tajne punkty mówiły o szeroko zakrojonej współpracy militarnej, sprzecznej z postanowieniami traktatu wersalskiego.